Cześć, witam was w kolejnym odcinku Rozważania Ministranckie. Przepraszam, że nie mogłem tak długo robić filmików, ale mama zabroniła mi telefonu i raczej nie mogłem tego nagrać. No ale do rzeczy. Na ostatniej zbiórce rozmawialiśmy o bardzo ciekawej rzeczy. O tym, że na niedzielę nie można pracować. Takie różne, że nie pracuj albo co. Rozumiecie, no. Że to w niedzielę powinno się odpoczywać albo coś, ale spokojnie, to tam mniej ważne. Najważniejsze to jest to, że już niedługo ksiądz proboszcz nas, nasz będzie obchodził sześćdziesiąte urodziny. Gratulacje, w piątek dwudziestego czwartego. Musimy wszyscy iść na osiemnastą. Tak, na osiemnastą do kościoła. Dwa razy w tygodniu, jeden raz w niedzielę i jeden raz w sobotę. <laughs> Pozdrawiam mojego kolegę z Sopla i Mateusza Wasiewicza. Nara.